Pan z wami.
Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Potem Jezus, świadom, że już wszystko się dokonało, aby wypełniło się pismo, rzekł: Pragnę. Stało tam naczynie pełne octu, nałożono więc na hizop gąbkę nasączoną octem i do ust mu podano, a gdy Jezus skosztował octu, rzekł: Dokonało się. I skłoniwszy głowę, oddał ducha. Ponieważ był to dzień przygotowania, aby zatem ciała nie pozostawały na krzyżu w szabat, ów bowiem dzień szabatu był wielkim świętem, Żydzi prosili Piłata, żeby ukrzyżowanym połamano golenie i usunięto ich ciała. Przyszli więc żołnierze i połamali golenie jak pierwszemu, tak i drugiemu, którzy z Jezusem byli ukrzyżowani. Lecz gdy podeszli do Jezusa i zobaczyli, że już umarł, nie łamali mu goleni. Tylko jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok, a natychmiast wypłynęła krew i woda. Oto słowo Pańskie. Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Umiłowani w Chrystusie bracia, siostry, drodzy bracia zanurzeni w Chrystusowym kapłaństwie, któż z nas nie pamięta tych słów? Któż z nas nie zna tych słów? Któż z nas nie pamięta tego wielkiego krzyża wyrastającego z serca bohaterskiej Warszawy, z serca Polski? A pod krzyżem była ta postać, która światu dawała nadzieję. Pod krzyżem była ta postać proroka przełomu wieków i tysiącleci, który wołał, prosił, a wręcz nawet zaklinał: niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. I były tłumy, tłumy serc, które porwane tym duchem niosły przez życie radość, nadzieję, odwagę. Były serca, były tłumy i był duch, który te serca porywał, Duch Święty, Veni Creator, duch, który tworzył, który wiązał serca, wiązał dłonie. A to, co mocą tego ducha zostało związane na ziemi, będzie również i związane w niebie. A pod krzyżem stała matka Jego. Ta matka, która wszystko rozumie. Ta matka, najprzód przed nią stanął anioł. Odszedł wtedy, kiedy usłyszał: niech mi się stanie według słowa Twego. I działo się w jej życiu mnóstwo rzeczy, których sobie nie zdawała sprawy. Ba, a może nawet nie rozumiała. I przez 33 lata jej życia i życia jej syna towarzyszyły jej słowa aż do tego momentu, do tego zatrzymania pod krzyżem, że Twoje serce przeniknie miecz obosieczny. Pod krzyżem stoi matka. Dziś ta matka nas gromadzi. Kościół jest naszą matką. Kościół daje nam życie. Jako matka daje nam syna, który prowadzi do Ojca. Syna, za którym wołamy: Ojcze, w ręce Twoje oddaję ducha mojego. Matka, która uczy mówić dziecko. Matka, która przytula dziecko do swoich piersi, do swoich ramion. Matka, która bierze dziecko na swoje kolana i kreśli znak Krzyża Świętego na jego czole.
Matka, która to dziecko wraz z ojcem przynosi do ołtarza i zanurza w nurt nieśmiertelności poprzez chrzest, wiążąc nurt życia dziecka z nurtem życia, historii Kościoła i Boga samego. Matka, która uczy miłować, rozumieć, komunikować. Kościół jest naszą matką, bo kto daje nam Chrystusa? Kto wiąże nasze serca, nasze dłonie z sercem Jezusa, jak nie Kościół, który jest naszą matką? A kto, przyjmując do swojego serca, potem u kresu naszych dni odprowadza nas do progów wieczności i niesie przez czas, życie, pamięć, ofiarując nasze życie Ojcu naszemu, który jest w niebie, jak nie Kościół, który jest naszą matką. Adamie, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Adamie? Słyszymy słowa zapisane na początku w Księgi Rodzaju, które towarzyszą historii Kościoła, historii świata i naszym historiom naszego życia. Adamie, gdzie jesteś? Woła Bóg, szukając człowieka. Wołaniem Boga, gdzie jesteś, jest Kościół. Kształtem tego wołania są kościoły, wasze serca i wasze świadectwo. Wiara, którą daje Kościół, prowadzi nas przez życie. Wiara, którą rodzi w nas Kościół, który jest naszą matką, jest tą więzią miłości, a zarazem tajemnicą naszego istnienia. U początku życia każdego człowieka, u początku każdego ludzkiego życia jest Bóg. W każdym ojcostwie, w każdym macierzyństwie jest Bóg obecny, Bóg Stwórca.
Poprzez swojego Ducha. Veni Creator, wszystko, co Bóg stworzył, jest i było dobre. Bóg, który jest z człowiekiem i dla człowieka. Bóg, który jest naszym Ojcem. Wiara nasza i wiara ojców naszych nie jest tylko dziedzictwem kulturowym, ale jest nieustannym działaniem, wołaniem Boga. Boga, który woła do człowieka, gdzie jesteś? Boga, który powołuje człowieka do życia wielkiego, pięknego, a zarazem świętego. Wiara jest powołaniem człowieka, powołaniem człowieka, które człowiek może przyjąć albo odrzucić. W gąszczu swoich grzechów może człowiek schować się przed Bogiem i może nie powiedzieć Bogu jestem. A może człowiek, idąc przez życie i widząc obecność Boga w życiu, w historii, zauważyć Kościół i odnaleźć się w tym Kościele, aby w nim nie tylko wołać niech stąpi Duch Twój, ale zaczerpnąć i wziąć tego Ducha, Ducha Świętego, który daje człowiekowi Kościół, który jest naszą Matką. Amen.